Na Purim trzeba przyjechać. No tak. Nie wiem, czternastego. Dobry. Pan zapraszamy. Bardzo. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jesteśmy tak, tak, proszę bardzo. Bo takie tak średnio tylko nie mają. U nas w kościołach rzymskokatolickich jak gdyby taką istotną, ważną, ważnym miejscem jest ołtarz. To też jest taki specyficzny ołtarz. Jest to, to się nazywa Aron HaKodesh. W języku właśnie hebrajskim tak to się nazywa. Jest to wnęka w ścianie, zawsze skierowana w stronę Jerozolimy, wskazuje kierunek wschodni, przykryta takim właśnie parochetem. I tutaj w środku umieszczano tą świętą księgę Tory. W Tykocinie jest ona przepiękna. Proszę zwrócić uwagę, jak ona pięknie, dekoracyjnie, artystycznie jest, jest yy, ozdobiona. Na górze proszę zobaczyć, tam jest to taka korona. Jest właśnie napis, oto jest korona Tory. I tą właśnie księgę w uroczysty sposób przenoszono i po odprawianych modłach umieszczano w tej właśnie wnęce zwanej Aron HaKodesh. Natomiast w innych synagogach, takich, nazwijmy to mniej ubogich, takich, takich mniejszych w społecznościach, to bardzo często taką funkcję spełniała zwykła drewniana szafka. I tam umieszczano tą świętą księgę. W religii żydowskiej, bo ja cały czas dlatego będę się odbywał, mamy dwa rodzaje świeczników. Jeden świecznik siedmioramienny, jest to tak zwana menora. Jest to świecznik, który nawiązuje do złotego świecznika, który istniał w świątyni jerozolimskiej. Kiedyś Żydzi nie modlili się w bóżnicach. Kiedyś była, istniała tylko jedna świątynia w Jerozolimie. Ona była zburzona pierwszy raz, potem w siedemdziesiątym roku naszej ery nastąpiło drugie zburzenie świątyni i Żydzi zaczęli modlić się w specjalnych domach modlitwy zwanych synagogami. Stąd właśnie z, tej, z, tej, z tego kultu jednej, jedynej świątyni powstał kult synagogalny i Żydzi zaczęli budować specjalne domy modlitwy i tak w ten sposób zaczęli Bogu oddawać cześć w tych tak zwanych bóżnicach.
I ta, ta właśnie menora nawiązuje do tej złotej prawdopodobnie, tej, do złotego świecznika ze świątyni jerozolimskiej. Natomiast bardzo ciekawe są tak zwane lampy chanukowe. Lampy chanukowe, ja nie wiem, ile będę miał dzisiaj czasu, ale ja postaram się o niektórych świętach wam powiedzieć, bo są niesamowicie ciekawe obecne święta. A niedługo będzie Purim, to najbardziej radosne święto, o którym, o którym, o którym ewentualnie powiem. Natomiast to są te zwane, tak zwane lampy chanukowe. Co to za lampy i z jakiej okazji są one używane, z jakiej okazji powstają? Otóż to, to jest lampa, którą używa się w czasie święta Hanuka. Święto Hanuka to jest, to jest święto związane z wydarzeniem, które miało miejsce w sto sześćdziesiątym piątym roku przed naszą erą. Bardzo dawno, ponad dwa tysiące lat temu. Wtedy ziemie zamieszkałe przez Żydów zostały opanowane przez Syryjczyków i ci Syryjczycy po prostu zaczęli walczyć z Bogiem yy, uznawanym przez Żydów. Zaczęli widać tutaj przed, przed, przed wami. Jest to rekonstrukcja zabudowy centrum Tykocina w okresie międzywojennym. Tak wyglądał Tykocin w okresie międzywojennym. Jak powiedziałem wam dzisiaj, Tykocin liczy około dwóch tysięcy mieszkańców, natomiast bezpośrednio przed wybuchem drugiej wojny światowej prawdopodobnie liczył około trzech i pół tysiąca mieszkańców, czyli prawie dwa razy był większy, jeżeli chodzi o liczebność, niż obecnie. Tak wyglądało centrum Tykocina. Ta, ta niebieska wstęga tutaj przy tej ścianie to jest rzeka Narew. Tykocin leży nad rzeką Narew. Ta zasadnicza część to jest właśnie centrum Tykocina. Tam po, po przejechaniu mostu na Narwi, dalej po drugiej stronie jest ten zamek obronny, o którym wam powiem. Natomiast ja wam powiem tak, jak się wjeżdża od strony Knyszyna, jak się jeździło kiedyś słynnym traktem królewskim prowadzącym z Wilna do Warszawy. Przejeżdżało się przez takie królewskie miasta jak Knyszyn, Tykocin. Po przejechaniu mostu na Narwi, ten budyneczek widoczny w formie takiego czworoboku, to jest tak zwany alumnat, czyli taki budynek, gdzie przebywali i gdzie opiekowano się tymi, żo- tymi, tymi żołnierzami, którzy albo ze względu na odniesione rany, albo ze względu na wiek nie byli w stanie już walczyć, a oddali ogromne zasługi dla ojczyzny. Początkowo umieszczono tutaj dwunastu pensjonariuszy i oni tutaj w tym właśnie alumnacie mieszkali. Przepiękny kościół, mający ponad dwieście pięćdziesiąt lat, kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy, z dwoma wysuniętymi pięknymi wieżami. Tu kiedyś były dzwony z tysiąc sześćset czternastego roku, ale nasi przyjaciele ze wschodu przetopili to na armaty. Bardzo ładny w środku, piękny wystrój barokowy, nie wiem czy zdążymy, czy nie, w każdym bądź razie. I tutaj dawny szpital. Wytyczano rynek Czyli główną część, centralną część miasta, gdzie koncentrowało się życie. I ten rynek w Tykocinie ma formę trapezu o wymiarach sto osiemdziesiąt metrów na sześćdziesiąt pięć i na czterdzieści pięć metrów. W centrum rynku stoi pomnik Stefana Czarnieckiego. Może będziecie kiedyś się uczyć o Stefanie Czarnieckim. Był to taki wybitny wódz, wybitny dowódca. Zasłużył się szczególnie w wojnie przeciwko Szwedom. Może żeście oglądali film Potop. To właśnie ten, o bardzo dobrze jak oglądałeś, to bardzo dobrze. To jest właśnie film o, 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 woj, o wojnach ze, Szwe, ze Szwecją. I ten właśnie tenże Czarniecki za zasługi w tej wojnie otrzymał Tykocin. I przez jakiś czas Tykocin był własnością Czarnieckiego. Ale Czarniecki miał córkę, teraz powiem taką ciekawostkę, która była bardzo brzydka, więc posag trzeba było dać potężny i ściągnięto tutaj Branickiego. Ten Branicki nie pochodził z Podlasia, on pochodził z Branic koło Krakowa. I stąd znaleźli się Braniccy tutaj na Podlasiu. Ta Katarzyna Aleksandra wniosła pomnik Czarnieckiego. Natomiast ta rzeczka malutka, nazwana Motławą, wpadająca do Narwi, dzieliła Tykocin na dwie części. Tą właśnie chrześcijańską, gdzie jeszcze częściowo mieszkała ludność ruska, bo tu była cerkiew, przeniesiona do miejscowości Sokoły. Natomiast ta część przekazana została ludności żydowskiej. Jesteśmy tutaj, popatrzcie, to jest ta nasza synagoga. Zobaczycie jeszcze dom talmudyczny, tu wejdziemy jeszcze, bo jeszcze mam trochę czasu. Ja tu patrzę niecierpliwie na zegarek, ile mi pani dały, dały czasu, także jeszcze troszeczkę czasu, <laughs> czasu dostałem. Także ten dom talmudyczny. I ludność żydowska zamieszkiwała tą dzielnicę i popatrzcie, tylko malutkie jakieś przy ogródki, przy, przy, przy domkach, zupełnie inny charakter zabudowy niż tutaj. A tu już mamy pola uprawne, tu mieszkała ludność chrześcijańska, czyli, czyli właśnie ci, którzy, którzy stanowili połowę ludności Tykocina. Bo zawsze mnie pytają wycieczki, ilu było Żydów w stosunku do chrześcijan. A więc było mniej więcej po połowie. Przed wojną było pięćdziesiąt sześć procent Żydów, nawet więcej niż połowę, a mniej troszeczkę niż pięćdziesiąt stanowiła ludność rzymskokatolicka. Ba, tu jest również mieszkała ludność holenderska, bo ten zamek umacniali Holendrzy, bo on był zbudowany na takiej skarpie piaszczystej w terenie zabagnionym i ci właśnie Holendrzy budowali tam umocnienia zamku. Stąd jak macie dużo pieniędzy i zechcecie pojechać do Kiermus, to jedzie się ulicą, która się nazywa Holendry. Holendry, tak jest. Tak to wygląda. Jeszcze z tych zabytków Tykocina, niewidocznych tutaj. Zaraz za kościołem, o tutaj jest tak zwana rezydencja ekonomiczna i pomnik Orła Białego. Ulicą y, tą ulicą, to jest ulica Bernardyńska, nie ma tutaj klasztoru, znajduje się klasztor Bernardynów, bardzo ładny, z lat siedemdziesiątych i dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku. No i to ładne rzeczy. Niedawno teraz również zrekonstruowano wiatrak, a wy jesteście z rejonu Sokółki. Tam właśnie w rejonie Sokólskich, Sokólskich, na tych, na tych słynnych wzgórzach sokólskich było kiedyś bardzo dużo wiatraków. Ostały się, ostały się, ostały się tak.
Pozostało jedenaście, tak.